Nie potrafię się pokochać, więc powiedz, że ty chcesz mnie kochać. Tyle osób miało zostać, ale jak widzisz, to nikt tu nie został, więc nie potrafię ci uwierzyć, gdy mówisz, że będziesz na zawsze. Wiem, że nie jestem najlepszy, daj mi trochę czasu. Nie potrafię się pokochać, więc powiedz, że ty chcesz mnie kochać. Tyle osób miało zostać, ale jak widzisz, to nikt tu nie został, więc nie potrafię ci uwierzyć, gdy mówisz, że będziesz na zawsze. Wiem, że nie jestem najlepszy, daj mi trochę czasu, dla ciebie się stanę. Boję się, że ciebie zranię, a tak bardzo tego nie chcę. Boję się, że znowu zjebię, przecież co chwilę coś jebie. Dlaczego gdy jestem szczęśliwy, to czuję, że popełniam błąd? Dlaczego gdy z tobą się śmieję, myślę, że też pójdziesz stąd? Wytatuuj me nazwisko, zawsze bądź obok mnie blisko. Powiedz, że będziesz mnie wspierać, nawet jeśli oboje będziemy nisko. Wiem, że to jest niemożliwe, wiem, że wszystko to rozjebie. A jeśli tak będzie, to w końcu ucieknę. Nie potrafię się pokochać, więc powiedz, że ty chcesz mnie kochać. Tyle osób miało zostać, ale jak widzisz, to nikt tu nie został, więc nie potrafię ci uwierzyć, gdy mówisz, że będziesz na zawsze. Wiem, że nie jestem najlepszy, daj mi trochę czasu, dla ciebie się stanę.